Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Scrap Mechanic. Tutaj jest latający tor w powietrzu przyczepiony aż tam. A to chyba każdy pamięta, bo on już tak długo był. No i tam jest kefmif, który zbiera paliwo, żeby zrobić cel z ostatniego filmu, który nam się nie udał, bo hmm, kefmif, kiedy wypada, nie zostawia, e, zostawia po prostu pojazd na biegu i leci przez pół mapy.
Tak, samolot na biegu. Mhm.
No.
Tak.
Znaczy, jeszcze gorzej, bo on udaje, że leci, a nie leci.
O co ci chodzi? Dobrze jest.
Ja mówię, że źle.
A nie wiem. A mówisz?
No nie, to o co ci chodzi?
No. A o co ci chodzi?
Masz jakiś problem, czy co?
A o co ci chodzi?
Nie wiem.
No właśnie.
Kłóci się i tyle.
Mhm. Takie pytanie mam. Świąteczny odcinek specjalny? Nie. Nie, nie będzie.
Nie chcesz?
Nie. Chyba że z czegoś innego.
Z czego?
Nie wiem, z ciężarówek. Ostatnio w ciężarówki grałem. Dużo.
Widziałem.
No, chyba aż, aż zerknę. Aż zerknę, wiesz? Steam. Ile... Oj, to nie to. Przepraszam. Aż zerknę, ile było ostatnio tych ciężarówek. Um, oj, no tak z jedenaście godzin, dwa dni. Tak, ale takie dwa dni, że szkoła jeszcze była po drodze. Więc no.
Właśnie, masz zajęcia jutro i pojutrze?
Tak mam, ale chyba nie pójdę. Po co? Już, a ty masz? Masz.
Mam, mam. Ale znam takich burżui, co nie mają.
No, w tym nie mają w jednym liceum. Chyba, wiem. Znaczy nie, wiem, wiem o jednym, nie wiem jak w innych, ale wiem, że w jednym nie ma.
Nie, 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 ja z Białegostoku to nie wiem jak. Jeżeli o to chodzi.
Znam tam dwie osoby, co nie mają zajęć w piątek i wtorek, ale no.
Dobra, jak z tym paliwem?
No słuchaj, jakoś powoli idzie, nie wiem. A ile tam masz ty? Może wystarczy tyle, co ja tu mam.
A ile masz?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, e, dwieście.
Ale w staczach, czyli...
E, no nie, dwieście w sensie policzyłem tak, dziesięć razy, dziesięć razy po dwadzieścia, tak?
No,
Już nie mam miejsca w ekwipunku.
no to takie cztery baki paliwa.
To może wystarczy. Jak ty tam jeszcze masz trochę, to...
I jeszcze jak ulepszymy ten... Ja mam takie dwa. A ty też masz takie dwa.
Dobra, jak coś to będziemy piechotą iść i tyle.
Nie no, przecież to uda się, przecież to są silniki już czwórki i jeszcze jednego na piątkę ulepszymy.
No tak, tak. To ja wracam już. Żeby nie przedłużać tego filmu.
A weź trochę tej czystej.
To muszę się zawrócić.
Ja pozbieram te komponenty, które wcześniej ułożyłem.
Ja przy sobie mam dwa, to tam się jeszcze jeden silnik można ogarnąć, ulepszyć.
No.
No. No nie wiem, takie pytania, już w sumie, czy, czy to wątpię, że jak ktoś ogląda tamto, to ogląda też to. Eee, czy odcinki z pociągów są fajne, czy nie? Czy nagrywać więcej?
Te odcinki robiłeś? Myślałem, że tylko live.
No. Jakby w sensie wycinki takie ten, ee, z, z najlepszymi momentami, czy to jest, czy to ma sens?
Ile zaliczyłeś takich mm, wypadków?
W sensie nie, nie wypadków, w sensie to bardziej chodzi, nie, nie mówię, że to były złe momenty, to były po prostu momenty e, ciekawe. W sensie, że tam opowiadam o jakichś rzeczach, tak? Zamiast normalnie tylko jeździć, tylko jeździć jakieś tam w te we w te, tak? A rozbić to się rozbiłem oczywiście.
Już tam jedziesz?
Tak, już wracam. Mam, mam czekaj, dwadzieścia razy sześć plus trzydzieści.
Płytka tam leży, czy co?
No to tak mam te ponad dwieście, tak?
Bo ja tu skrzyneczkę fajną widzę, to ja sobie do niej podbiegnę.
dwieście pięćdziesiąt, tak? Dobrze liczę? dwieście pięćdziesiąt chyba.
No i kurde, no i wody mi brakuje. E, bo roboty nie przychodzą.
No jeszcze dziesięć sekund mają.
E. Kurde, będziemy w nocy lecieć, chociaż to może łatwo będzie znaleźć, jeżeli coś się stanie.
A ja bym jeszcze odstrzelił te, co przyjdą, to wtedy wiesz co będzie. E, od razu jeszcze komponent kity na zapas.
Dobra, masz te komponentki ty?
Tylko że na tym, no mam, mam, trzymaj tutaj ją. Paliwo przy sobie mam.
Dobrze, możesz schować trochę paliwa do skrzynki.
Tam... Nie, to przy sobie będę miał, co za różnica, czy tam w skrzynce, czy tutaj.
Bo pamiętaj też, że chcieliśmy brać te. Yy... Jak to się nazywa? Ten metal dziwny.
No tak, wiem o tym.
No. No to to trochę wymaga. Yy...
No tak, tak, tak. Znaczy teraz to w sumie wiesz, to też tak zrobię po prostu, żeby mieć miejsce na ziemniaki.
Miejsca.
Gdzie on stoi? Tu. Trochę nie rozumiem, czemu tu na przykład są jeszcze jakieś łożyska.
Czy ja zniszczyłem moc silnika? Tak, zniszczyłem.
To łożysko można gdzieś tutaj położyć.
Eee, ten silnik naj... To tam stołem ruszę. Eee, ten silnik naj... najwyższego poziomu wygląda gorzej niż te czwartego.
No, już przesadzili trochę z tymi świecącymi. To takie cyberpunkowe zrobili właśnie. Trochę, mam wrażenie.
No i C D ma problemy.
No i straszne. No, no ale ty jedzenie masz?
Szkoda. Ja... Wystarczy.
A dasz mi?
Ile?
Tak.
Ile?
A nie, dobra, bo tu leży jakieś, to wezmę sam. Tylko ty.
Którą szłem krzesłem o podłogę.
No ty.
Nie ja.
No co, Michał?
Nie.
No to kto?
Nie ma. On na studia.
No.
E, ktoś w kuchni się bawi dobrze.
Okej.
Dobra. Już?
No, nie, czekaj, jeszcze to muszę wyrzucić teraz.
Gotowy?
O. To od razu w sumie zjem.
No, żebyś nie wypadał podczas jazdy.
Suniemy. No.
Czy... Lecimy?
No, dawaj.
Chyba zbyt mocno obraca trochę.
Nie, dobrze jest.
O, to takie wysokie?
No to ten najwyższy jest, super. I oczywiście zniknął.
Nie, chyba tam jest. A nie, to nie. Jest, widzę go. O, teraz zniknął. Ale spadał.
No teraz zniknął.
Ale spadał w porównaniu do tego.
No do, dobra, widzę dalej. Żeby nie spadł tam przy tych tylko. Dobra, widzę go. Okej.
To chyba będziemy musieli po prostu teraz mocno w górę popłuć.
Tylko w górę.
Nie no, jeszcze trochę do przodu później, ale to później.
Ajajajajaj, naprawdę, czy ktoś może wie, o co chodzi? Pliska, wytłumaczcie. Albo napiszcie do twórcy, bo nam się nie chce.
E, ja zro- pal zrobię.
Nie, weź.
W sensie ty siadaj i ten. Pal. Nie! Czekaj, może <laughs> siądę, spadłem.
No trochę to taki minus, że nie ma litej podłogi. No weź się trzymaj, no.
Jakiś, ale śliski jest, słuchaj, jakby śliski materiał.
No złap się czy coś.
Pal.
<laughs> Dobrze. No siadaj, no.
Za długo spałem dzisiaj. Jestem...
Nie, no co jest? <laughs> O nie.
Dobra, chociaż poleć tak, żeby było na sufit, na suficie wylądować tyle.
O.
Puść.
Nie. Nie.
Nie, przez ziemię wpadłem przez podłogę.
I ty respawn? Ja mam respawn.
Co?
No.
Ty, bo ja nie wiem, gdzie samolot jest.
Dobra, ja tu przyjadę.
Czy on serio wpadł do środka?
Nie, to on na dach chyba wpadł.
Nie, on do środka wpadł.
A do środka to jeszcze nie tak źle.
No ale jak teraz ze mnie zestrzeli, to na jedno uderzenie jestem.
Dlaczego ty nie, nie nosisz ze sobą kanapki?
Nic do jedzenia nie mam. Dobra, mam samolot. Wlecę, na... poczekać na siebie, czy lecieć na górę? Nie głupie pytanie. Bo teraz to już nie powinien się zespawnować, po prostu polecimy na górę i tyle. Ajajajaj, naprawdę. To jest niepoważne. Przestanę gra grać w tą grę, bo to jest nieprzyjemne.
Ostatnio mówiłeś to samo.
Wiem o tym i teraz to już naprawdę na siłę to jest.
Hmm.
Ajajaj.
Ja tam jadę do ciebie. O nie, ja będę musiał to górę przeskoczyć. Dobra. Może lepiej pieszo będzie przejść.
Chyba że do ciebie polecę.
Nie, to tam obok. Pamiętaj, że ja i tak muszę zebrać jeszcze worek.
No tak, prawda. Zapomniałem o tym.
A ja już przeleciałem przez podłogę i mi nabiło.
Może mnie robot w locie ustrzelił czy coś.
Może, może. Albo jak, że jak prze... wiesz co, jak przelatujesz przez podłogę, to chyba ci po... <gasps> Nie.
Co się stało?
Czego? Samolot wziął, uderzył, ale chyba nic nie zniszczył. Nie, nic nie zniszczył. Ale tak nie można. To nielegalne. Co ty tam się ty guzdrzesz? Guzdrasz, guzdrzesz. Coś robisz. Nie wiem.
A weź ten samochód.
Co?
Możesz wziąć ten samochód?
No nie.
No jak nie?
No nie.
Weź ten samochód, bo ja się tam nie dostanę samemu.
No dobra. Czekaj. Już jestem pod tym.
To ma dwieście metrów.
Jakby, po co ci ten samochód? Już tutaj możesz piechotą przejść. No dawaj, no.
No. Nie wiem, bo będzie można do niej rozrzucić jakiś metal. <laughs>
Właśnie na łóżko sobie tutaj respa zrób i tyle.
Czy się tu mamy spawni? Gdzie samolot?
Tu. Dobra, leć na górę. Oj, nie tu. Dajesz.
Chyba tu będzie prosto.
Mhm.
<laughs> Oczywiście przechyliło. O.
Excuse me, co?
E. E. Widzisz, tu jest poszarpane.
Tu można wejść. Czy nie można? Nie. Kolizje są jakoś dziwnie. A tu można wejść. Po prostu te kolizje są takie śmieszne. Hmm. W sumie ciekawe miejsce.
Fajne miejsce na bazę.
Ciekawe, czy da się tutaj te... Yy,
E, bo ja worka nie odebrałem.
farmę zrobić. Czego nie zrobiłeś?
Worka nie wziąłem.
Dobra.
Dobra, on nie jest potrzebny. Chcesz ty?
Masz, masz pusty ekwipunek, tak, ja chcę.
Ty żebyś na biru nie zostawił. Nie, ja naprawdę nie wiem, co się stało, że Juta czołg nie przechyla. Dobra, dobra, dobra.
To jakoś tak...
My tu byliśmy już?
E, tak, chyba, tak, chyba tu byliśmy, no. Ale nie wszystko zebraliśmy. Wow. Nic ciekawego.
Hmm. Dobra, chyba pójdzie całość.
Od biedy można by zebrać jeszcze O T O.
Co, Teo?
No te... Yy, te... Teraz to w ogóle paliwa nie stracił. Te takie te ram, rampy te.
Co? Tak mało paliwa zużyła?
No.
Wow.
Więc się teraz metal nie mieści w tym ekwipunku. Lipa, ale lipa się nie mieści, naprawdę.
Dobrze, że mi... A to wyrzuć.
Trochę tej pianki wyrzuciłem, pozbyłem się.
Ale możesz dać mi paliwo przecież.
To trzymaj.
Chyba on naprawdę będzie teraz tak mało paliwa zużywać.
Że zrobimy samochody rakietowe. Nie, trzeba ten jacht zrobić taki, jak to w poprzednim filmie było.
Całą bazę.
Mhm.
Dobrze. Przyspawać to, odspawać to nasze inne silniki dorobić.
No teraz sobie można nawet z tym pokombinować, jak nie, nie robimy czegoś innego.
No, cały czas potrzeba komponent kitów. Dużo.
A i wiesz, że to można rozmontować? O to? Ten beton, co tu jest?
To?
No.
Bie. Nie, nie ma.
Tylko nie, nie można, tylko co wyrzucić, to mogę wyrzucić. To wystrzelaj.
E, bo tu się jakoś dziwnie zaznacza ten beton. A, bo on jest też w części niezniszczalny. Y, dużo jest niezniszczalnych. To... E, na dole też można.
Polaki.
A to co? To też jest beton? To coś czarnego?
Co? Co czarne?
Czym jest te czarne?
To ten metal ten sam, co to jest tych, tylko że pomalowany.
Z niczym. To nic nie daje.
Serio?
No.
Nie, no ja zbieram beton.
No a te czarne.
Bo to jest ten sam metal, co zbierasz z tych, e, tych, e, atom, tylko że pomalowany.
A, okej, myślałem. Dobra, myślałem, że ten lepszy.
Ale to fajnie.
Hmm.
Betonik zawsze spoko.
O, patrz.
Jedna już...
Komponent kit.
Może jest tu jeszcze coś takiego ukrytego fajnego. O! Co to robi tu?
A to ja postawiłem.
Kurde, jedzenia nie wziąłem.
To skacz na dół.
Skacz. Może lepiej samolotem tu zlecieć.
Nic tu więcej nie ma, odlatujemy, naprawdę. Tu już nic więcej nie ma. Tyle, co pozbieraliśmy. Ty leć, ty jedź samochodem, ja będę leciał już od razu. Może w pojedynkę inaczej to działa.
Wątpię. Dobra, leć. Żeby nie było, że ty wypadniesz poza, a samolot tu zostanie. O, on szybko nawala.
Jak najdalej, żeby do bazy doleciał. Dobra, wypadł. Może do bazy stąd doleci. A ja postaram... Nie, nie trafię do wody, nie trafię do wody. Prawie do wody trafiłem. Trzy metry.
O, znowu respawn.
Dobra, leci.
Da się jakoś worek przyspawać do samochodu.
Leci. Gdzie spadnie? Gdzie spadnie? O, tu spadnie.
<laughs> Da się. O cholera.
Da się przyspawać?
Worek do samochodu po zwłokach. Na skrzynki.
Czyli można mieć tanie, skrzy ta, tanie skrzynki z worków, tak? Worki się chciał zawijać.
Ale z niego nie można wyciągać tylko.
A.
Znaczy można wyciągać, ale nie można chować.
To i tak wystarczy, żeby jakoś miejsce do przechowywania rzeczy. Jak chce, jak chce znowu chować, to się umierasz.
Tylko pytanie, czy jak się przeładuje save, to...
Nie.
Pytanie, czy...
Po save'ie chyba też zostają te worki, wiesz?
Wiesz co będzie trzeba to sprawdzić, to Scrap Mechanic.
Czemu się baza nie wczytała?
Nie wiem.
Ej, czemu umarłem, jak wpadłem do wody? Gdzie jest samolot? Aha, respawn, okej.
Dzień dobry.
Bo ja umarłem. Nie wiem, gdzie jest samolot.
<laughs> Zróbmy taki koszyczek pod samolotem, że... A? Tu jest worek. <laughs> O tu.
Co?
Ja mam, ja mam ikonkę worka w tym.
Coś jest wczyty-, z wczytywaniem się rzeczy, coś jest nie tak.
Coś się zepsuło. Może samolot jakoś buduje coś. No ale jak sczytywanie? Przecież ten samochód zniknął. A może po... A może aby zmniejszyć lagi, porozdzielali te obiekty na sektory i zrobili tak, że jak pojazd zmienia się między sektorami, to musi się na nowo przeczytać i czasem może cię wywalić.
Czasem, chyba za każdym razem.
No a na przykład w przypadku tego samochodu to jeździsz i on z reguły nie wywala.
No jednak mi się zdarzało, że na moim nawet się wyrzu-, wyrzucało.
Wiesz co, to by miało sens, taki mocno techniczny.
No ale niegry-, niegrywalne niestety.
No tak, ale można by było popełnić taki błąd po prostu na tym, bo optymalizacyjnie przeładowywanie co sektor też by nie miało sensu.
Dobra, ja wysiadam. Więc moim zdaniem można już kończyć, bo naprawdę tu już nie ma nic do roboty po prostu w tej grze.
Nie, samolot.
Samolotu chcesz poszukać? To ty szukaj. Ja kończę.
A gdzie poleciałeś samolot?
Nie wiem, gdzieś poleciał przed, przed, za, za bazą, pewnie gdzieś poleciał.
Czy idzie? O, tu jest, dobra, mam.
Dobra, ja kończę, dobranoc.